Zapraszam na trzynasty Festiwal Motocyklowy Bike Week Łeba, który odbędzie się w dniach dziesiątego trzynastego sierpnia. Widowiskowe przejazdy motocykli, aut U S A i trajek. Wszystko to ulicami miasta, pokazy, konkursy, koncerty rockowe. Na dużej scenie zobaczycie takie kapele jak Nocny Kochanek, Proletaryat, Turbo, Chłopcy z Placu Broni, Romantycy Lekkich Obyczajów i Zenek Kupatasa. Na scenie country imprezę będzie prowadzić Gładek Brothers Band. Nie możecie przegapić tej imprezy. Łeba na jeden tydzień zmienia się w motocyklową stolicę Polski. Tysiące motocyklistów, uciekające chromem motocykle, niesamowite auta z U S A, traje i wiele więcej. Na miejscu będzie czekać miasteczko piwne i duże pole namiotowe czynne już od poniedziałku. Przyjedź i stań się częścią tej imprezy. Imprezę poprowadzi Krzysiu Skiba, a nagłośni wszystko Antyradio. Widzimy się w Łebie. Cześć! Chodź, zobaczysz ten.
A kiedy jedziesz na nagranie?
Chodź, zobaczysz, chodź, Łeba. Jedziesz do Łeby?
To.
No ty. Bo jest ten.
Urlopu nie dostanę.
Nie dostajesz urlopu. Zobacz ty, bo widziałem coś ten. Musisz powiedzieć, co o tym sądzisz. Zapraszam na trzynasty Festiwal Motocyklowy Bike Week Łeba, który odbędzie cykli aut U S A i trajek, Kochanek, Proletaryat, Turbo. Cześć!
Ty, fajnie.
Widzimy się w Łebie?
Nie, ja urlopu nie dostanę.
<laughs> Ja jadę, ty, ja jadę.
Ja już w lipcu jadę.
Ty, mnie, mnie to przekonało.
Nie, dobre.